Patrzcie.
Fajna. Obywatelka się zgubiła?
Dokąd to?
Ja właściwie to...
Może pomożemy?
Wojsko z narodem.
Hmm.
Nie, dziękuję. Pomyliłam drogę. Chciałam tam.
Tam? Tam przecież nic nie ma. Kościół tylko.
Ale...
A, do kościoła się idzie.
Niech się pani nie boi, my też wierzący.
Wy...
Hmm? Może odprowadzimy kawałek.
Wolałabym nie.
Nie no, ale dlaczego? Hej! O kurwa.
Bibuła.
Stać!
Wasiuk, co ty odpierdalasz? Na ramię broń!
No ale...
Głuchy jesteś, głąbie!
Zbieraj!
Zbieraj to.
Świetnie. Polska Jaruzelska nadciąga. Szybciej, szybciej!
Witam, towarzyszy z bratniej służby.
Cześć!
Cześć.
Spokój.
Spokój.
A to kto?
A, narzeczona kolegę odwiedziła.
Narzeczona.
Rzeczona.
Podczas służby.
Mieszka w pobliżu, to wpadła na chwilę.
W pobliżu. Dokumenty?
A po co te formalności?
Panie sierżancie.
Dokumenty. Faktycznie narzeczona musi was kochać, bo przyjechała z drugiego końca miasta.
Wie pan, sierżancie, te kobiety.
Obywatelu, sierżancie. A co wam w tej torbie przyniosła obiadek?
Obiadek, obywatelu sierżancie.
To dajcie, spróbujemy.
Ja próbowałem. Przypalony.
Aha. A wy, szeregowy, też próbowaliście?
Ja? W Wigilię poszczę. Obywatelu sierżancie.
Pościcie. A to i do kościoła chodzicie. Dosyć.
Rodacy, nie dajcie się zastraszyć wronie. Solidarność jest. Macie przejebane. Dawać mi tą małą kurwę do radiowozu. Zabieram ją.
Ona nie jest kurwą.
Jak obywatel sierżant potrzebuje, to ja znam parę adresów na Pradze. Hmm?
Gnoju, tak cię załatwię, że nie wyjdziesz z paki do końca służby.
W porządku, pójdę z nimi.
Nigdzie nie pójdziesz.
Wasiuk, jesteś z nami?
Tak jest, obywatelu kapralu.
A wiesz, co ja myślę, towarzyszu? Że ja i moi koledzy mamy przy sobie 300 naboi. Oni wyprują swoje do twoich kolesi, a ja prosto w twój milicyjny czerep. Masz minutę, żeby stąd spierdalać. Starszy szeregowy Nowicki, starszy szeregowy Wasiuk, odbezpieczyć broń.
Dopadnę cię. Twój dowódca dowie się o wszystkim.
O czym? Tutaj nic się nie wydarzyło. Wiem, że wozicie w suce kontrabandę. Piśniesz słówko, a zamelduję o tym. Won!
No to mamy przesrane.
Nie wiem, jak wam dziękować.
Uciekaj lepiej, zanim tu wrócą.
No zmykaj już.
Nie wyjdziemy z mamra do starości.
Nic na nas nie mają. Dowód spłonął.
Ale warto było. Widzieliście, jaką menda miał minę?
Oskarżeni Migas, Nowicki i Wasiuk na salę rozpraw.